Sen dobry Państwu. Dzisiejszy film będzie uzupełnieniem poprzedniego, którego tytuł brzmiał Czyj jest Twój dzień? W którym tematem była jakość naszego dnia, a w dzisiejszym filmie skupimy się na jakości naszego wieczoru i jakości naszego snu. Jakość naszego snu ma kluczowe znaczenie w temacie naszego dnia i idąc dalej w temacie naszego życia. Czym lepszy sen, tym lepszy dzień, a czym lepszy dzień, tym lepsze życie. Jakość naszego snu ma kluczowy wpływ na nasze samopoczucie, chęć do działania, motywację. Możemy mieć super dietę, możemy ćwiczyć, dbać o siebie, ale jeżeli nie zadbamy o jakość naszego snu, to nasze zdrowie ucierpi bardzo. Nieprzespane noce oraz rozregulowany rytm dobowy może prowadzić do otyłości, może prowadzić do spadku tak ważnej teraz odporności. U mężczyzn spada wydzielanie testosteronu, no i w dłuższym terminie może prowadzić do rozwoju choroby Alzheimera. Praca nad dobrym snem zaczyna się już rano, czyli eksponowanie się na światło naturalne, na światło słoneczne, spacery, trening, właściwa dieta, a po powrocie do domu unikanie światła niebieskiego, do którego przejdziemy jeszcze później. Podczas snu nasz organizm regeneruje się i oczyszcza z toksyn. Czyści receptory neurotransmiterów takich jak dopamina, serotonina, zajmuje się konsolidacją pamięci, czyli przenoszeniem z pamięci krótkotrwałej do długotrwałej. Więc jak widzicie, trochę roboty ma. Więc warto by było dać mu wystarczającą ilość czasu na wykonywanie swojej pracy. Kiepski sen to od rana rozdrażnienie, nerwy w ciągu dnia, problemy ze skupieniem i zapamiętywaniem, problemy z koncentracją, impulsywność i ogólne rozbicie. A przecież tak czuje właśnie się większość z nas. I ja czułem się tak samo. Szukałem winy wszędzie, ale nie u siebie. A przecież większość problemów ze snem i ogólnie problemów leży w nas i w naszych złych nawykach. Jeżeli chodzi o jedzenie, najlepiej byłoby zjeść ostatni posiłek 2-3 godziny przed snem, żeby dać organizmowi czas na strawienie tego, a później na regenerację podczas snu. Żeby nie dopuszczać do sytuacji, w której idziemy spać, a organizm dopiero trawi pokarm, a później dopiero zajmuje się regeneracją, bo traci te cenne godziny. Ciekawym rozwiązaniem też jest okno żywieniowe, w którym jemy przez 8 godzin, a przez 16 nie. Kolejnym tematem jest kawa. Powinna być wypijana najpóźniej 6 godzin przed pójściem spać, bo chociaż tego nie czujemy, to ona wciąż krąży w naszym organizmie i później zaburza nasz sen. Nie jesteśmy w stanie spać wystarczająco głęboko. A jednak co robimy często? 19, 20, jeszcze jest kawka. I może tego do końca nie czujemy, bo mówimy, ja będę spać normalnie, ale ten sen już nie będzie taki, jaki mógłby być. Alkohol. No, tutaj to wielu, wielu suplementuje prawdopodobnie. Przyjęło się, że ułatwia zasypianie. Zasypianie tak, ale spłyca nasz sen, tworząc go gorszym i może prowadzić do większej ilości wybudzeń. Ale jeżeli już jesteśmy fanami piwka przed snem, to może warto napić się takiego bezalkoholowego.
który nie ma alkoholu, ale za to działanie chmielu może nas właśnie relaksować. Światło niebieskie. Tak jak wcześniej wspominałem, światło niebieskie ma bardzo negatywny wpływ na nasz sen, na wydzielanie melatoniny, na wyciszenie. Dobrym przykładem może być moja narzeczona. Gdy jeszcze nie mieszkaliśmy razem, nie miała w pokoju telewizora, miała komputer, ale ogólnie słuchała sobie muzyki, czytała książki. W momencie, w którym zaczęliśmy mieszkać razem, zaczęliśmy oglądać telewizję razem w salonie na dużym telewizorze i okazało się, że jakoś pogorszył jej się sen. Powinniśmy się odłączyć właśnie od źródeł światła niebieskiego, tak jak telewizor, komputer czy scrollowanie telefonu. Musimy się odłączyć, żeby się uspokoić, spowolnić, zrelaksować, skończyć tą gonitwę myśli. 2-3 godziny przed snem najlepiej byłoby odstawić te wszystkie urządzenia. Ja akurat, jeśli chodzi o używanie w ciągu dnia, ale bardziej w pracy, a szczególnie w tej drugiej połowie dnia, gdzie robi już się ciemno, to zakładam okulary od EyeShield, które nazywają się Day Shield, które są lekko pomarańczowe i blokują 30% przyjmowania światła niebieskiego. Ale kiedy już jestem w domu, to tak 3 godzinki przed snem zakładam już okulary Night Shieldy, które blokują i pochłaniają 100% światła niebieskiego. Warto by się było też wieczorem umyć, ale w okularach, no kurczę, niewygodnie. Więc ja ze swojej strony polecam, zamiast używania tradycyjnego światła, które, tak jak wspominałem, emituje to światło niebieskie i nas wybudza, cały czas daje do zrozumienia organizmowi, że jest dzień, możemy je wyłączyć albo zamienić na przykład na jakąś lampkę ze światłem czerwonym, albo po prostu kąpać się przy świeczce. Jeżeli chodzi o sam prysznic i samą kąpiel, to ja na przykład w bardzo ciepłej wodzie się kąpię. Przez to właśnie się jeszcze, jeszcze bardziej relaksuję, wyciszam. Kluczowym w temacie snu jest regularność. Regularność chodzenia spać, regularność wstawania. No w tych czasach mamy to bardzo rozregulowane. Ja na przykład staram się kłaść między 22 a 23 i wstawać 7-8. Ciemno, cicho, chłodno, czyli 3C. W naszej sypialni powinno być całkowicie ciemno, żeby uniknąć wpadania światła i wybudzania nas ze snu głębokiego, podczas którego zachodzą wszystkie pozytywne zmiany w naszym organizmie. Najlepiej, gdyby było tak ciemno, że nie widzimy własnej ręki, no ale nie zawsze jest to możliwe. Dlatego polecam używanie opasek na oczy. Koszt opaski mały, a profity dla naszego zdrowia duże. Cicho. W sypialni powinniśmy zadbać o to, żeby mieć maksymalną ciszę. Nie spać przy otwartym oknie, żeby uniknąć wpadania dźwięków z zewnątrz, dźwięków aut, śmieciarki. Żeby uniknąć wybudzenia, powinniśmy mieć maksymalną ciszę. Chłodno. Optymalna temperatura, jaką powinniśmy mieć w sypialni, to 16 do 20 stopni, więc warto sobie przed pójściem spać przewietrzyć pokój, żeby spało nam się miło. Nasza sypialnia służy do dwóch rzeczy. Do spania i do zacieśniania bliższych relacji z naszą partnerką lub partnerem. Nie służy do jedzenia, nie służy do pracy, bo naszemu organizmowi sypialnia ma się kojarzyć miło i ma się kojarzyć ze spokojem, z relaksem, a nie z wytężoną pracą. Przy zacieśnianiu relacji może być wytężona praca, ale to jest ta przyjemna. Bardziej tu chodzi o pracę na laptopie, odbieranie maili. Nie, sypialnia ma służyć do rzeczy przyjemnych. A to prowadzi nas do kolejnego punktu, jakim jest brak elektroniki w sypialni.
Brak telewizora, brak komputera, brak tabletu i najlepiej telefonu, żeby nas nic nie rozpraszało, żebyśmy nie chłonęli tego światła niebieskiego i tak jak wspominałem, żeby sypialnia była miejscem, gdzie jest spokój, cisza i ładowanie baterii. Kolejnym fajnym tematem jest praktykowanie wdzięczności, usypiając czy przed pójściem spać, właśnie medytując, ciesząc się z tego, co mamy, nie rozkminiając o problemach, tylko doceniając, co jest. Przez to nie wydziela się kortyzol, a my możemy się jeszcze bardziej zrelaksować. Kolejnym tematem jest wybudzanie się w nocy. Może mieć to podłoże chorobowe, ale pewnie często będzie miało takie podłoże, że wypiliśmy zbyt dużą ilość płynów przed pójściem spać. Wstajemy, idziemy do toalety i bach! Dostajemy światłem niebieskim w oczy, melatonina spada do zera i już noc nie będzie taka, jaka być mogła. Jakość naszego snu spada. Polecam albo właśnie mieć delikatne światło czerwone, jakąś delikatną lampkę albo świeczkę na właśnie ewentualność wstania w środku nocy, a to pozwoli nam nie tracić melatoniny i wrócić na spokojnie dalej do snu po zrzuceniu desantu. Dla mnie sztosem jest przed snem wypicie herbaty Deep Dive od By Herbs, która pomaga mi się właśnie zrelaksować, daje mi jeszcze lepszy sen. Stosuję też L-teaninę, która też bardzo dużo mi daje, jeśli chodzi o sen. Lepiej się wysypiam, to akurat jest pewne. Jak widzicie, lepszy sen to na pewno zmiana nawyków, ale wprowadzając je delikatnie, krok po kroku, zobaczymy znaczną poprawę. Znaczną poprawę snu, która przełoży się na lepszą jakość dnia, a lepsza jakość dnia przełoży się na lepszą jakość naszego życia. Jeśli zainteresował Was ten film, to w opisie podeślę linki do stron właśnie z produktami, których sam używam. I dziękuję Wam bardzo, że dotrwaliście tutaj do końca. Mam nadzieję, że coś ciekawego udało Wam się usłyszeć. Dajcie, słuchajcie, znać w komentarzu, może Wy macie jakieś fajne sposoby na polepszenie jakości snu, na większy relaks. Dajcie subskrypcję, dzwoneczek. Dla Was to niewiele, a mi na pewno pomaga przy rozwijaniu kanału. Życzę dla Was jak najlepiej. Z tej strony rozwińmy się. Ja mam na imię Przemek. Siemanko.